Siemanko, z tej strony Wax i witam was w drugim poradniku. Dzisiaj zajmiemy się stroną dogry kropka p l, czyli jak jej używać. Tak się będzie nazywał poradnik. Na tej stronie można kupić wiele, y, można kupić waluty do gry za punkty uzyskane poprzez grę. No, no i co trzeba zrobić? Oczywiście wchodzimy w naszą przeglądareczkę. Proszę bardzo. Wpisujemy dogry kropka p l. Coś jest nie tak. No dobra, już jest. No i wyświetla nam się taka strona. Są jakieś opinie. No, tu są jakieś losowe gry, nie wiem. No i tutaj wystarczy się zalogować. Tu mam konto. Nie wiem, mojego brata czy kogoś. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj, no, trzeba grać w gry, zbierać punkty, no i po, oczywiście pieniądze. No. I tutaj jest pierwszy sposób zarabiania z gier. Czyli na przykład się wchodzi w jakąś grę, która ma tutaj punkty. Wchodzi się w nią yy, i się wypełnia zadanie, które jest do wypełnienia. No, naciskasz, naciskasz, yy, zdobądź pierwsze punkty. <clears throat> I tutaj jest yy, ten zadanie na przykład. Na przykład w, w takiej grze War Thunder, na pewno słyszeliście, jest zadanie rozegraj minimum pięć walk z realnymi przeciwnikami. No. No i jak się rozegra, to się dostanie pięćset punktów na konto. No. Czas oczekiwania do dwóch dni. Następna sprawa. Yy. A, tutaj. Następna sprawa. Można też zarabiać punkty z reklam, czyli tak zwane, no, tak zwane surveye, czy tam jak to się nazywa. Można też z tego zarabiać, ale to jest najgorszy sposób na zarabianie, bo później przychodzi ci jakieś gówno na pocztę i lepiej tego nie robić. Najlep-, najlepiej tego nie robić, bo przeważnie to jest z komórką związane, a jak na komórkę przychodzi, to jak się aktywuje, to, to niestety, to niestety zżera kasę. No, trzecia, trzecia, trze-, yy, trzeci sposób na zarabianie punktów to jest polecaj swój serwis, polecaj serwis. No i można uzyskać sto punktów, yy, za rejestrację nowego użytkownika z linka referencyjnego, jeśli użytkownik zdobędzie trzysta punktów.
No, więc użytkownik, jeśli, jeśli użytkownik, który się zarejestruje z linka referencyjnego, zdobędzie trzysta punktów, my otrzymamy sto punktów za, za to, że to nowe konto otrzymało yy, ten, otrzymało trzysta punktów. No, dwadzieścia punktów się otrzymuje od razu, gdy użytkownik zarejestruje się poprzez Facebook, czyli połączy konto z Facebookiem. No i tutaj widzę jeszcze, że bonus za każde cztery nowe konta jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt punktów. Teraz dopiero to zauważyłem. No, następna sprawa, doładuj punkty, no ale to po to jest właśnie ten serwis, żeby kupować raczej za darmo, niż żeby kupować punkty, a później walutę, bo to nie ma sensu. No ale jak jest taka możliwość, no to wiadomo, sto siedemdziesiąt punktów jest za sześć złotych, S M S-em trzysta sześćdziesiąt za jedenaście, osiemset za dwadzieścia trzy złote i tysiąc sto za trzydzieści złotych. No, jeszcze można kupon podarunkowy, ale nie wiem, z czego to się tego. Następna sprawa, zweryfikuj swój telefon. No, ja już mam z głowy, więc nie mogę wam pokazać za bardzo, jak to wygląda. Wpisuje się numer telefonu i potwierdza się, przychodzi S M S, później wpisuje się kod zwrotny i się do-, otrzymuje trzydzieści pięć punktów. Następna sprawa, bądź aktywny. No i tutaj jest punkty za aktywność. Codzienne logowanie do serwisu to jest za każdym razem pięć punktów. Za dziesięć punktów, za dziesięć codziennych logowań z rzędu jest bonusowe dziesięć punktów. Jak się połączy konto z Facebook, to jest jednorazowe niestety trzydzieści pun-, trzydzieści punktów się dostaje. Yy, Za wprowadzenie swojego motta, tak naprawdę wystarczy nacisnąć tam, y, chyba edytuj OK, żeby dostać te dwadzieścia punktów. I zdefiniować swój nick, czyli zapisać go, pięć punktów się otrzymuje. No i ostatnia sprawa, twórz serwis. I właśnie tutaj jest, y, za to otrzymuje się punkty. Dodanie pytania do gry, jak jest forum, na przykład osiem punktów. To chyba... Y, aha, tu jest informacja. Y, odpowiedź na pytanie użytkownika to jest pięć punktów. Wgranie rzutu ekranu do gry dwa punkty i komentarz pod wiadomością z gry dwa punkty. No i tutaj jest jeszcze info. Otrzymasz punkty po wery-, po pozytywnej weryfikacji przez moderatora. Weryfikacja nastąpi w czasie do pięciu dni roboczych, czyli jak jest na przykład piątek, to, od pon-, to w następny piątek już może by, mogą być punkty, ale to przeważnie się dzieje następnego dnia, już są punkty przyznane, bo moderatorów jest na tyle tutaj, że się patrzą odpowiednio. No. No i co tu jeszcze można? No, jeszcze wam pokażę tutaj, jakie gry mogą być. Yy, nie gry z punktami, wszystkie. No. No i tutaj są właśnie gry. No najwięcej na razie ma War Thunder, Age of Wulin, no i teraz doszedł jeszcze Royal Quest. Tu pięćset, tu czterysta i tu dwieście. No i niektóre gry na przykład nie mają punktów, ale można wbić na forum i też nabijać punkty przez forum. No. No więc Myślę, że to jest dobry serwis. O, tutaj na przykład sto punktów jest do zdobycia za to, tu sto pięćdziesiąt, tutaj w World of Tanks dwieście. No i tak to właśnie działa. No już widzę, podochodziły gry, bo były dwie strony, a teraz już jest trzy. Widać, nowe gry podpisują kontrakty z tą stroną. No bo strona nie, nie jest zła. No i na tym na pewno zarabiają też. No widzę właśnie, od cholery już jest gier. No. Już na pewno ponad dziewięćdziesiąt. No ja akurat na koncie brata mam sto osiemdziesiąt pięć monet. Mogę wam nawet tu pokazać, tylko coś mi się trochę wolno ładuje. O. No i tutaj mogę wam nawet pokazać, że sto osiemdziesiąt pięć punktów. No. No, no to w tym poradniku to na tyle. Myślę, że wam się spodobało. No i do zobaczenia w następnym poradniku. Nie wiem, czy prędko będzie, czy nie. Bo raczej, porad-, raczej do poradników nie mam za bardzo głowy. Takie, co mi się podobają, to nagrywam. No. No to z-, do zobaczenia w następnym poradniku. Na razie. Cześć.